Anka, czekaj!
Co się stało?
Mam karę za ściąganie z historii.
I chcesz mi się z tego zwierzyć?
Nie, ale muszę, jesteś naczelną szkolnej gazetki.
I...
Za karę mam wam pomoc przy najbliższym numerze.
To pomagaj!
Czyli co?
Napisz coś.
Ale o czym?
A jest w ogóle coś, czym się interesujesz? Pomyśl, masz wolny wieczór, co robisz?
Porozmawiałabym sobie z jakąś dziewczyną.
To mi na rękę, zbierz zatem materiały na temat Marii Curie Skłodowskiej. Tematem miesiąca są akurat znani Polacy. Tylko nie kopiuj wszystkiego z Wikipedii, dodaj coś ciekawego, jaka była na co dzień.
Żartujesz?
Nie, to na pewno była sympatyczna dziewczyna. Powinieneś mi podziękować za tak miłe spotkanie, które cię czeka.
Strasznie dziękuję.
To do dzieła. W przyszły wtorek musimy zamknąć numer.
A może jednak Wikipedia? Na pewno się nie zorientują. A jak się zorientują, powiem, że ja napisałem artykuł do Wikipedii. To ci się śniło. Wcale nie dostałeś kary. Wcale nie rzucałeś kredą po klasie i wcale nie trafiłeś prosto w tego wielkiego koka pani z polskiego. Już dobrze. Chyba nie. Przecież lubisz się wygłupiać. Chyba musisz coś napisać o tej Skłodowskiej. A może Składowskiej? Może coś składała? Musisz poukładać myśli w głowie. To ty będziesz składał artykuł o Marii Curie Skłodowskiej.
Słyszałam, że chciałeś się ze mną spo- dziś spotkać.
Ja? Nie, to pomyłka.
To nieprawda, że lubisz porozmawiać sobie Z sympatycznymi dziewczynami?
Ale ja nie wiem.
Wiem, że o mnie nic nie wiesz. Postanowiłam ci pomóc.
Nie wiem nic o tobie, to znaczy o pani?
Maria Salomea Skłodowska-Curie. Miło mi pana poznać.
Tomasz Stanisław Nowak, miło mi panią poznać.
Zaczynamy. Siądźmy sobie. To będzie długa opowieść.
Może napije się pani wody, soku, jakąś przekąskę?
Proszę wody.
Kto to jest?
Ja. Jest rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Mam dwadzieścia cztery lata. Ciągle czekam na ważne wiadomości.
Kto to pani napisał?
Moja siostra, Bronka, umówiłyśmy się, że najpierw ja jej pomogę finansowo ze studiami w Paryżu, a potem ona mnie.
Nie dotrzymała słowa?
Dotrzymała. Właśnie po raz kolejny pisze, że czeka na mnie w paryskim mieszkaniu.
To chyba dobrze.
Tak, ale ja wtedy bardziej czekałam na wiadomości od Kazimierza niż od niej.
Kazimierza?
Mój ukochany, jego rodzice nie pozwolili nam na ślub.
Nie lubili pani?
Przeszkadzało im to, że jestem od nich o wiele biedniejsza.
I on tak po prostu panią zostawił?
Na początku mówił, że będzie próbował coś z tym zrobić, a potem...
Co się stało?
Kazimierz napisał, że rozstajemy się ostatecznie. Byłam załamana. Już nic nie trzymało mnie w Polsce. Mogłam ruszać do Paryża.
Trudno było pożegnać się z rodzicami?
Tylko z ojcem. Moja mama już wtedy nie żyła.
Przykro mi.
Było ciężko, ale wiedziałam, że chcę studiować. A potem był czas nauki. Na początku myślałam, że nie dam rady sobie z francuskim. Mało co rozumiałam. Jeszcze wszyscy się na mnie patrzyli. Byłam jedyną kobietą studiującą fizykę.
I jeszcze dała pani radę skończyć.
Tak, nawet drugi kierunek, matematykę.
A za Kazimierzem pani tęskniła?
Na szczęście spójrz.
Ale dżentelmen, kto to jest?
Piotr Curie, to było w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Był wtedy doktorantem.
Widzę, że lubiliście rozmawiać.
Bardzo, tak bardzo, że...
Powiedziała pani tak?
Oczywiście! Wkrótce na świat przyszła nasza pierwsza córka, Irena.
A kilka lat później druga, Ewa.
Kiedy doszło do odkrycia tych dwóch pierwiastków?
To było związane z zaproponowanym mi tematem pracy doktorskiej. Miałam odkryć, dlaczego niektóre pierwiastki są bardzo radioaktywne.
Radioaktywne?
To trochę tak, jakby promieniowały. Pomyśl o nich jak o słońcu. W kolejnych latach szkoły dowiesz się więcej na ten temat. W każdym razie okazało się, że to promieniowanie jest stworzone przez pierwiastki, których dotychczas nie znano. Najpierw odkryliśmy z mężem polon.
Ta nazwa to na cześć Polski?
Tak, chciałam uczcić moją ojczyznę, której wtedy nie było na mapie.
To był czas zaborów?
Zgadza się, a potem odkryliśmy rad.
To musiało być fajne uczucie.
Tak, to było niesamowite uczucie patrzeć na pierwiastek, który promieniował tak silnie, że powietrze wokół niego świeciło. Ale kosztowało nas to wiele pracy. Wyobraź sobie starą szopę. Tam mieszkałam i gotowałam materiały By w końcu uzyskać małą próbkę radu. Moje ręce były stwardniałe i poparzone. Dziś już ludzie wiedzą, że duża dawka promieniowania szkodzi organizmowi.
Chorowała pani?
Tak, z czasem przyczyniło się to do mojej śmierci w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Ale wracajmy do czasów odkrywania. Potem w tysiąc dziewięćset trzecim roku była pierwsza Nagroda Nobla.
Spodziewała się pani?
Nie, chociażby dlatego, że byłam je-, pierwszą kobietą, która dostała tę nagrodę, ale stało się. W tym samym roku dostałam też tytuł naukowy doktora, a kilka lat później przyznano mi drugą Nagrodę Nobla.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonem mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj.
Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i bić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj.
To już teraz wszystko układało się dobrze?
Niestety nie. Gdy Ewa miała dwa latka, Piotr zginął. To było w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Po prostu przebiegał przez ulicę. Chciał tylko dostać się na drugą stronę. Został przejechany przez wóz konny. Zostałam sama z dwiema małymi córeczkami.
Bardzo mi przykro.
A ja dalej prowadziłam badania naukowe. Starałam się jak mogłam służyć nauce i ludziom.
Co pani teraz robi?
Prześwietlenie. W czasie pierwszej wojny światowej zajmowałam się organizowaniem polowych stacji rentgenograficznych.
Te zdjęcia, które robili mi po złamaniu ręki?
Zgadza się. Te stacje wykonywały ponad trzy miliony zdjęć francuskich żołnierzy. Gdyby nie te zdjęcia, wiele osób straciłoby życie, bo nie wiedzielibyśmy, co tak naprawdę jest do zaoperowania. Pewnie z historii wiesz, że wiele osób było rannych na froncie zachodnim, który przez długi czas nie przesuwał się w żadną stronę.
No cóż, historia nie jest moją mocną stroną, ale nie wiedziałem, pani Mario, <clears throat> że jest pani tak bardzo ciekawą osobą. Miło mi było panią poznać.
Dziękuję bardzo. Materiału do artykułu wystarczy?
Pewnie, powiedziała mi pani więcej niż Wikipedia.
W takim razie żegnam. Do widzenia.
Do widzenia. Nikt mi nie uwierzy, ale jazda.
Pierwiastki polon oraz rad, ty odkryłaś je nie dla sławy. To dzięki tobie poznał świat rozszerzony układ okresowy, cel najszlachetniejszy.